Wiktoria z programu Rolnik szuka żony 11 do kolejnego etapu zaprosiła Adama. Zachowanie mężczyzny ukazane w 9 epizodzie dość mocno zaintrygowało widzów. Wiktoria z Rolnik szuka żony 11, Rolnik szuka żony 11 zbliża się do finału. Już niebawem widzowie TVP1 poznają odpowiedź na pytanie o to, kto jest razem i które pary przetrwały. Uczestnicy bieżącej edycji to Agata, Wiktoria, Sebastian, Rafał, Marcin. Bohaterowie dokonali już wyborów. Sytuacja szybko stała się jasna m.in. u Wiktorii, która do kolejnego etapu zaprosiła Adama. Tym samym z show pożegnał się Szymon, który nie otrzymał możliwości randki. Rolniczka nie kryła, że jest jej przykro z tego powodu, ale postanowiła pójść za głosem serca. W jednym z odcinków Adam, czytając na głos swój list, wyznał, iż wychowywali go dziadkowie. Czujni widzowie Rolnika z zaciekawieniem oglądali więc epizod, w którym młody mężczyzna dzwonił do taty. Wszystko to nie mogło przejść w sieci bez komentarza. Rolnik szuka żony 11. Czy Wiktoria i Adam są razem po programie? W dziewiątym odcinku programu Rolnik szuka żony prowadząca Marta Manowska odwiedziła Wiktorię i Adama. W pewnym momencie kandydat rolniczki wykonał telefon do taty, przedstawiając mu swoją dziewczynę. W komentarzach odbiorcy Szasz 11 próbowali dociec, jak więc naprawdę wygląda życie rodzinne uczestnika. A on czasem w liście nie pisał, że wychowywał się z dziadkami, a tu nagle telefon do ojca? Też to zauważyłam, to, że wychowywał się z dziadkami, nie wyklucza tego, że ma ojca. Mieszkasz na wsi, to często tak jest, że spędzasz czas z dziadkami, bo rodzice pracują ITD. Czy Wiktoria i Adam są razem po programie? Tego dowiemy się, oglądając nowe odcinki programu Rolnik szuka żony. 10. epizod już w najbliższą niedzielę 17 listopada, o godzina 21:20.